Czy miłość cię uskrzydla?
<laughs> Jak jest, to tak.
A jest? Media mówią, że jest.
Ja nigdy się nie chcę wypowiadać już na temat swojego prywatnego życia, bo to nigdy nie wnosi nic dobrego. Ja tylko proszę, żeby po prostu nie wierzyć zawsze w to wszystko, co piszą media. I po prostu apeluję o to, żeby to zostało w mojej sferze prywatnej.
To jeszcze muszę dopytać, bo kiedyś, ostatnio właściwie usłyszałem, że, znaczy usłyszałem o tym dawno, ale że niektóre osoby tam bywają i że ty też kiedyś mogłaś mieć tam profil. Jest to podobno Tinder dla gwiazd. Czy ty słyszałaś o tym i byłaś tam, czy to prawda, czy wierzyć w to, czy nie?
Nie, nie znam w ogóle czegoś takiego jak Tinder dla gwiazd, ale dobrze wiedzieć. <laughs> Może się przyda.
Julia Wieniawa, gwiazda muzyczna, która rozpoczyna trasę kiedy?
2 października w Krakowie.